Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Powtarzamy sobie zadanko z poprzedniego odcinka. Eee, Misję Daxa, mianowicie niszczymy hipisową laboratorium. Pewnie moje Banshee gdzieś tu będzie. Nie ma. A tak liczyłem, że moje Banshee gdzieś tu kurde będzie.
Hey, listen. I've sent you our location. Get moving. I'll explain more on the way.
Mojego Banshee nie ma.
Is that you? All right! Let's pull the dreadlocks off these assholes! Destroy every piece of equipment in those tents!
Dobra, wywalamy w uzbrojenie. Uuu, ale pięknego kilka.
You see, these corporate hippie fuckers are all peace and love until someone threatens their bottom line. Then the peace signs go away and the automatic weapons come out. Fuck 'em, fuck 'em, fuck 'em.
Dobitka.
I will shave your fucking head.
Spróbuję ich jakoś tu okrążyć.
Keep it up! I want it all burned!
<laughs> Dostał między oczy. Czy ja mu kazałem leżeć, a on się podniósł? Czemu nie rozwaliło? Ej. Czemu nie rozwaliło? Dopiero teraz?
See this?
Cholera.
Jeżeli tak strasznie chciał posmakować tego, to mogłem mu po prostu dać. Dobra, tu mamy rozwalone. Mam zawalisty karabin na tą akcję, który ściąga praktycznie. Jedna salwa i po nich. Raczej co ja gadam. Jedna seria i po nich. Przy okazji ich tu przygwoździłem.
Make sure these fucking hippies have made their last
Rozpaćkałem ich. Oni nie mają tak zawalistej broni jak ja mam.
You got issues, Neanderthal?
Oj, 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 oj. Niedobrze, niedobrze. Przepaliłem dupę. Niedobrze, bardzo niedobrze. Szybko, pancerz. Głupek. Dostał w pysk. Dostał w pysk z kolby. Nie będzie mi tu kurwa jakiś hippies śmieszny skakał.
Okay, looks like we got it all. Now, phase two. We're gonna steal their customers, show them what a real trip tastes like. It's the double fuck again. Woo! We just need to find out where their delivery vans are going. They must have a log of their G P S somewhere.
Co ja mu kazałem?
Maybe a van or a computer or something.
Furgonetki te. A najpierw znajdź tą furgonetkę. Bo ja gdzieś tu zostawiałem jedną.
Once you know where the delivery vehicles are, track them down, and let them have it. Me and the rest of the troop have got to head back to the freak shop. Make sure they don't try a counterattack. You see what I mean about these suckers? Sellouts, fakes, corporate stooges scamming weak as shit microdots on the people of this great nation! This country deserves weapons-grade hallucinogens, and I will make that happen or I will, I will find something else to do.
Przygotujemy sobie bomby na tą akcję, bo one będą tu kluczowe. Zniszcz furgonetki dostawcze. To jest easy. Zwłaszcza, że one nie są jakoś szybkie. Raz. Dwa, pozbyłem się.
Heads up, I know hippies pretend to be peaceful, but they'll probably be pretty pissed about those vans.
Ech, Jezu, coś czuję, że zaraz będziemy mieli towarzystwo. Bo jedzie akurat przed nami. Fuck, no. Czemu akurat nie zadziałało to tak, jak ja chciałem? Come on. Dobra. Łatwo idzie. Bym powiedział za łatwo. Zobaczymy, jak stoimy z czasem. Dobrze jest. Chodźcie, chodźcie, zapraszam.
O wasz prezent. Wy mędy jedne. Czy też muszę ich kurde wysadzać w powietrze, bo nie mam wyboru. Ogólnie może, może jak mi się polecieli w kosmos. Akurat w złym miejscu stanął, bo go wysadziło aż. I ostatnia furgonetka nam została i mamy ostatni punkt, mamy dwa kilometry. Jakie głupki. Pojedziemy sobie na pewien skrót. Ja znam tutaj skróty, więc spoko, luz. Może nadgonimy nawet. No, no, nawet nadgonimy. No, na lotnisku będzie świetna zabawa. Zwłaszcza, że oni się wywalają. Zwłaszcza, że oni tam gdzieś utknęli i mamy tylko kilometr do celu. Bo oni są za głupi, żeby nawet wydostać się z głupich kamieni. Więc dlatego mamy łatwą przewagę nad nimi. O, prawie w instrybutor zawaliłem i prawie zawaliłem znowu akcję. Tak, w poprzednim odcinku zaliczyliśmy faila. Pięknie dostał na mordę. Jeszcze raz, kurde. I dostaną jeszcze raz. Dobra, schowajmy bomby, bo raz miałem taką sytuację na filmie, że wylecieliśmy w powietrze. I to nie było dla mnie zbyt korzystne. Po co się chowaliście za tym?
I found the details of their final delivery in amongst their shit. It's going to the altruist camp. You know where that is, right? Head on over.
O Boże, nie. Przejebutany. Nie, tylko nie wioska altruistów. Błagam, Gro, zlitujże się. Misjo... Nie, Dax się nad nami nie lituje, kurde.
Dobra, jedziemy do wioski altruistów, bo to mamy przesrane. Kurde, znowu ci hipisi? Przed chwilą co ich się pozbyłem, a już oni wracają po więcej w pierdzielu. Pierniki jedne. Chyba weźmiemy motor, bo nie mamy opony. Dobra, to dokończymy w kolejnym odcinku chyba. Nie, dobra. Na luzie. Kurde, nie mogę stąd wyjechać w ten sposób. Akurat motor mamy pod ręką, calutki. Co by tu kurde wziąć na nich? Czekajcie, o! Nie, to na nich nie zadziała. To prędzej. Bo ja mam swoje argumenty, żeby ich się pozbyć. Na motorku to jesteśmy od nich zwinniejsi dwakrotnie, ale i dwa razy bardziej narażeni na wypadek. Przez co może lepiej e, ubiorę pancerz. Przekąski. Dobra, mamy full healtha. Jedziemy tłuc się z altruistami. Znowu ci. Daj tam spokój. Czy nie widzicie, że wasze ataki są bez sensu? Zobaczcie, oni tylko pancerze mi marnują, no. Albo ja jeżdżę zbyt ostrożnie motorami. A no w sumie nie ma co mi się dziwić. Dobra. Pozbyłem się ich raz, dwa. E, wioska altruistów jest przepierdzielona, wiem co mówię. Ja już tam e, dwukrotnie czy czterokrotnie napad sobie zrobiłem. Nalot im. Kurde no. Akurat musiałem się rozwalić, co? No jeszcze ich tu brakowało tylko. Cholera no. Jesteśmy mocno poobijani. Pancerz.
Damn!
Znowu. Zobaczcie. Nawet nie dali rady dojechać. Bo ich zdjęliśmy. Do wioski altruistów mamy ponad dwa kilosy, to jest przewalona sprawa. Tam będziemy mieli jeszcze gorzej. Tam ich powybijać to już będzie w ogóle totalny problem. Dobra, po hipisach. Lepiej przygotować broń ciężką tam, bo będziemy tam wchodzić na grubo. A założę się, że hipisi będą nam utrudniać życie, tak jak myślałem. Dobra, nie będę bawił się perspektywą pierwszoosobową w, na motorach, bo to jest niebezpieczne dla mnie. Potem znowu skończy się dla mnie wywrotką. Tak, wchodzimy na pełnej P tam i nie pierdzielimy się wcale. Nie mam zamiaru się z nimi cackać.
You know the altruists. Balls out, no Wi-Fi kind of people. There's a lot to like. But if they're in league with these half-baked hippies, they go down together.
Wiecie co? Poczekamy na tych cwaniaczków i ich pościągamy po prostu. Bo z daleka widzę wieże obronne, to mi się nie podoba. Przy okazji zróbmy rekonesans, czy są na wieżach pusto. To mi się bardzo nie podoba, chociaż nie. Tam któryś jest. Dobra, zdjęty.
These guys are serious. Just blow the vans and slide out of there like a shit after some bad coke.
Dobra, dostał. Hipisi jeszcze. Rozpieprzeni. Dostał w cymbał. Strzelamy na hejnał. Nawet trafić nie umieją. Kto uważa, że wioska altruistów jest prosta, to trochę w tym trochę w tym racji by było, ale nie w tym przypadku. W tym przypadku musimy wziąć znowu pancerz. <clears throat> Zjeść coś. Odwrócił się tyłem do nas, więc dostał kulkę w łeb. Ja mam na to cwany pomysł. Przebiegnę tak. Nie, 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 nie. <clears throat> O tak. Tak. Pancerz, szybko. Te stare dziadki mi już działają na nerwy. Dostał. Kurde. Jakie cwaniaki, kurde, z krzaczka napieprzają. No zobaczcie, jak kurde mędy. Dobra, musimy się podleczyć. O cholipka, mamy problem z pancerzem. O, w dupę. No i to by było na tyle w kolejnym odcinku. Dokończamy to.